Rozwiodła się z mężem, a córki? Dorota Naruszewicz ujawnia, co stało się później. Dorota Naruszewicz gościła niedawno w studiu Faktu, a podczas rozmowy opowiedziała nie tylko o karierze aktorskiej, ale także o życiu prywatnym, w tym o swoim rozwodzie i relacjach z córkami. Aktorka zdradziła ponadto, że marzy jej się udział w Tańcu z Gwiazdami. Uwielbiam ten program, zachwycała się przed naszą kamerą. Dorota Naruszewicz zdobyła popularność dzięki roli Beaty Chojnickiej, później Boreckiej i Rafalskiej. I choć odeszła z klanu już 14 lat temu, wciąż nie udało jej się uwolnić od łatki swojej bohaterki. Jak mówi w rozmowie z Faktem, nie czuje się spełniona zawodowo i jest głodna nowych ról. A co zdradziła o swoim życiu prywatnym? Nie każdy wie, że aktorka ma dwie dorosłe córki. One mnie bardzo motywują i są moimi partnerkami do rozmowy. Ja chciałam być po prostu ich mamą, ale dostąpiłam takiego zaszczytu, że jestem ich przyjaciółką, choć nigdy do tego nie dążyłam, wyznała. Dorota Naruszewicz wspomina rozwód i mówi o relacjach z córkami. Dorota Naruszewicz doczekała się dwóch córek, 22-letniej dziś Niny oraz 19-letniej Nelly. Młode panie mieszkają obecnie za granicą, gdzie studiują. Aktorka nie ukrywa, że choć bardzo za nimi tęskni, cieszy się, że jej pociechy opuściły rodzinne gniazdo zaraz po maturze. Ich wyjazd za granicę zawsze był brany pod uwagę, bo częściowo kończyły szkołę brytyjską. Mają też podwójne obywatelstwo, więc nie jest to zaskoczeniem. Oczywiście kocham je i tęsknię za nimi, ale bardzo się cieszę, że wyfrunęły z domu zaraz po maturze. Dlaczego? Ja jako młoda dziewczyna bardzo długo mieszkałam z rodzicami i uważam, że to jest błąd. Oczywiście były takie czasy, nie było innej możliwości, ale ten moment, kiedy młodzież się usamodzielnia, jest bardzo ważny. To jest ogromna nauka, bo teraz muszą nie tylko być w teorii młodym dorosłym, ale i w praktyce.
Czyli wyrzucić śmieci, ogarnąć sobie szafę, poprać, zaplanować zakupy, poczuć wartość pieniądza i nabyć wprawy w podejmowaniu decyzji. To jest cholernie ważne. Ja tego nie miałam tak od razu, tylko dopiero po studiach, dlatego cieszę się, że wyjechały, mówi w rozmowie z Cezarym Wiśniewskim. Dorota Naruszewicz podkreśla, że od zawsze starała się rozmawiać z córkami szczerze. Ma zasadę, że nigdy im nie będzie kłamać, dlatego nawet wtedy, gdy wraz z ich ojcem podjęła decyzję o rozwodzie, temat nie był w domu unikany. Na pewno było to dla nich trudne, ale odważę się powiedzieć, że ten okres przeszliśmy z jak najmniejszymi stratami, bo podeszliśmy do tego bardzo rozsądnie i na spokojnie, dodała. Aktorka dała do zrozumienia przed kamerą Faktu, że rozwód sprawił, iż musiała na nowo ułożyć sobie życie. Choć dziś jest singielką, a jej córki wyjechały za granicę, jest pogodzona z rzeczywistością, w jakiej musiała się odnaleźć ponad 27 latach związku. Dziś mogę powiedzieć, że na nowo odnalazłam siebie, ale to nie stało się jednego dnia, to był cały proces, który się do tego przyczynił. Rozwód na pewno też, bo nie ma wyjścia, to jest nowa sytuacja, trzeba się odnaleźć na nowo. Wiek, wyjazd dzieci. Ja byłam zmuszona do tego, żeby publicznie o tym powiedzieć, dlatego, że byłoby to nieuczciwe, gdyby gdzieś portale pisały, że jestem w szczęśliwym związku od tylu i tylu lat, a wizerunek mnie jako żony zawsze się pojawiał, dodała. Zobaczcie całą rozmowę z Dorotą Naruszewicz. Jak zareagowała na pytanie o Barbarę Bursztynowicz i Agnieszkę Kaczorowską.